Siemka, dzisiaj kontynuacja Kerbali. Zrobimy sobie kolejne misje. Tylko myślę, że zrobię sobie te dodatkowe, bo miałem lekką przerwę i jak szybko pójdą, to w sumie mogę sobie zrobić też tą główną, bo jest cięższa trochę. A te dodatkowe tak na rozgrzewkę. I może to zacznę od najłatwiejszej tu. A najłatwiejsza będzie pewnie ta. Wprowadź na orbitę sondę z panelem fotowoltaicznym. Dam sobie śledzenie i jazda robić rakietę. Więc sonda. Aha, tylko nie wiem, czy mam jakiś komputer zbadany. Powinienem mieć. A, tu jest. Tylko nie wiem, czym one się różnią teraz. Moment obrotowy większy. Może hibernować. Nie wiem, co to znaczy też. Dobra, to biorę tą. To jest chyba najlepsze, co mam teraz. A przydałaby się jeszcze taka opływka. W sensie, żeby mógł to zamknąć, a później bym sobie to... Coś takiego? Chwila. Nie. Nie wiem, co to. Owiewką ochronną przeznaczoną do zabezpieczenia cennego ładunku, do czasu jej odrzucenia. No ale co? To na górę mam dać po prostu? O, właśnie. Taką. Ej, ale... Czekaj, mniejszą. A, tu dam tu od razu te panele, usuń to. O, jest. Nie, dam chyba małe. Po prostu. Dookoła. 6. I tak o. A do tego... Dam antenę. Tylko nigdy nie wiem, czym one się różnią. Bo jedne wysyłają, inne odbierają, a jeszcze inne przekazują. A ta jest najszybsza. Dobra, to biorę tą. Tylko jedną. <laughs> Co to dron jest? <laughs> O. Tylko jest problem. O, tu dam na 4. Pewnie jedna wystarczy, ale wolę dać dwie. Tak o. O. I teraz tą opływkę. Chyba to wystarczy. Tak. Ej, jak ja mam to zrobić? Kiedy to się od góry daje? To się od dołu daje. Tak. I tak. Co?
Ej, jestem przekonany, że to się dawało od dołu. A to? To jest większe. Aha, tu się dodaje. Okej. To tamtą wezmę jednak. Nie wiem, jak to zamontować. Ej, nie zrobię najprostszej misji nawet. Usuń. O! Pa! Samo się zrobiło. A mogę teraz zajrzeć do środka? A, mogę. To bym sobie jeszcze baterię. Ale może po prostu je dodam. Nie, nie dodam ich luzem. Albo dodam je luzem. Tak o. Dam ze 3. Nie wiem, ile ma jedna. 200 to 600. To dam ze 4. Styknie. Jakieś paliwko. Na przykład takie. Ej, no dobra, to wygląda jak jakaś pszczoła. Co to jest, człowieku? Weź to usuń. Weź, te baterie trzeba w czymś zamknąć, przecież to się rozleci. I od nowa muszę to zrobić. Dobra, jeszcze raz. Paliwko rozmiar S się nada. Dobra, do tego dam taki mały. I do tego kolejne zbiorniki. Myślę, że ze 2. I teraz mocniejszy silnik, na przykład. Ale musi być S. No to dam... To dam silnik ufność.
Dodam znowu Z2. Tak o. To musi być chyba musi być ufność. O, rozłączniki znowu. A ja te sumem. Nie, tych użyję. Dodam se ich z 6. I do tego dołączę silniczki. Takie boczne. Tak o. Tylko nigdy nie mogę ich dobrze podłączyć. Bo się krzywo podłączają. Skurczybyki. Dobra, dam może tamte drugie rozłączniki. I na górę do tego opływeczki, co by rakieta lepiej szła. Takie o. Dajesz takie łączniki. No i klasa światowa. Tylko teraz jeszcze trzeba tu ustawić. Mam w ogóle 9 km przyspieszenia, jak potrzebuję pewnie z 3. Ale... Okej, jaki potwór. Liczamy. Dobra, startuj. Ej, nie dałem tych skrzydeł na boki, żeby mógł sterować. Od nowa. Okej, start. Aha, tu jest teraz 7. Lecymy. Cholera, jak to mocno skręciło. Dobra. Dawaj tak. Usuń to. A, pali się, patrz. Ej, no i wszystko mi się obraca. Ja pierdoczę. Rakieta była dobra, ale ten. Ale kierowca trochę gorszy. Więc jeszcze raz. Ej, niechcący włączyłem. 100 kilo. Ej, co się dzieje? Zbagowało mi się. Znowu to samo zrobiłem. Dobra, odłączam ten poziom. Odpalamy kolejny. No i się udało. Misja zrobiona. Tylko... No, dwa silniki mi pełne zostały. Dwa baki paliwa. Odrzucę tu też. Rozłożę antenki. A, ona teraz jest rozłożona. Czy co? A nie, teraz ją rozłożyłem. Dobra, to wracam na kolejną misję. Samotny satelita wyślij. Oki. Dzięki nauko. Teraz zrobię może To. P pomiędzy 70 i 150 i AP pomiędzy 300 a 8400. Aha. To łatwe. To w sumie... Aha, nie zapisałem sobie tej rakiety. Dobra, wczytam sobie to. Aloha. Wczytam sobie ten czubek. Co prawda misja mi nie każe robić satelity. Ale ten. Ale już sobie zrobię, to się może przyda. Kiedyś. Statek lub sondę. Aha, dobra. Czyli tylko mam wymaganie wysokości. To wracam. Dobra, lecimy znowu. Ej, co to jest? <laughs> Przecież ja tego nie zbudowałem, no. Co to się stało? Aha, dobra, ja wiem chyba czemu. Ej, nie, nie wiem. Czemu ta rakieta niby nie może polecieć? Ej, czemu? Czemu w tym grzybku nie ma tego wszystkiego, co ja zbudowałem, tylko jest pusty? Ej, to mi zostało na pasie startowym. I nie mogę tego teraz nawet... Nie mogę z tym nic zrobić. No nie wiem, co tu się stało. Usuń to. I zrobię od nowa. Okej. Ej. <laughs> Nie, ta gra jest jakaś pobugowana. Co to jest? Czemu tu nie mam po boku tego menu? Dobra, buduję nową rakietę, bo to jest jakieś pobugowane. I można startować. Okej, start. Źle, nie ustawiłem. O Jezusku. Nie ustawiłem kolejności tej, co się rozłącza kiedy. Jeszcze raz. Dobra, już bym się powoli przechylił. Tylko nie mogę. Czemu nie mogę? Ej, co ja dałem złe te lotki? Ej, nie mogę sterować lotkami. Jeszcze raz. Czy ja te dałem? Pokaż. Nie, no dobre dałem. To czemu ja nie mogłem nimi sterować? Ile razy można?
Ty, no teraz też się nie ruszają. Czemu? No, chyba wiem czemu. Chyba przez to, że nie zacząłem budować jej od komputera, tylko była reszta i dołączyłem komputer. No nie mogę nic zrobić. Lotki w ogóle się nie ruszają. Dostępne wszystkie funkcje statku, no. Faktycznie wszystkie. Jeszcze raz. Zbuduję to od nowa. Ej. Coś z tymi lotkami się popsuło, no. Czemu ta jest już wychylona na przykład? Nie mogę dalej nimi sterować. Czy ja jakąś opcję włączyłem, która mi to blokuje? Czasami trzeba zbudować rakietę od nowa, bo się buguje. No właśnie. No to mówię, dobra, zbuduję nową rakietę. Zbudowałem nową rakietę, to jest nowa rakieta. I teraz magicznie nie mogę sterować lotkami. Sprawdź na czymś prostszym, nowym. No mogę sprawdzić. On nawet nie poleci. O, to zbudował. Czekaj jeszcze raz. No ale teraz próbowałem sterować na stojąco, to i tak się nie ruszały. Także... No, nie działa. No, mogę dać restarta. O! Ty, działa. Dobra. Super. Widz pomógł. Widz uratował serię. No w sumie to jest najprostszy pomysł, <laughs> żeby zrestartować, ale nie sądziłem, że to pomoże w poruszaniu skrzydłami. Dobra, lecę. Już zapomniałem, co mam zrobić w tej misji w ogóle. Okej. No. I co teraz? Poleciał. Dobra, lecimy. I leć. O. Teraz to nie wiem, czy ja tą misję zrobię. Jakieś cyrki odstawiam jak zwykle. Co? Aha, niechcący mi się misja zrobiła. W sensie nie musiałem nawet nic ustawiać za bardzo. Dobra, to polecę w sumie jak najwyżej może. O, zrobię sobie między księżycem a tym Minmusem. A, będzie ok chyba. Zniszcz. Da się, dobra. Tu jest jakiś syf. Nie to. Ej, nie naceluję na to. Muszę tak o. No, dało się właśnie. Tu widzę, że też się da już. O, zniszcz.
Zniszczyłeś nie to, co trzeba, bo kapsuła zniknęła. No nie gadaj. Nie znikała chyba kapsuła. <laughs> Weź mi nie mów nawet. Czekaj. <laughs> Nie. Ej. Chyba faktycznie. Jakie jajca. Dobra, trudno, to już usunę to od razu. Dobra, eliptyczność zrobiona. Dzięki nauko. I teraz ucieczkę z Kerbina jeszcze bym zrobił. To chyba w sumie tą rakietą też bym to zrobił, mi się wydaje. Bo ona miała tam dużo przyspieszenia jeszcze. Okej. Znowu się kładę. Może tym razem się uda. Dobra, odrzucam to. Skipnę se tu na górę. Czemu nie mogę? Aha. Czyli nie mogę robić manewrów teraz. Spoko gierka. Czekaj, ja w ogóle nawet... Czekaj, to nie ja. Nie, no to ja. Ej, autentycznie. Nie wiem, co tu się dzieje. Czemu orbitę ma to, co ja odrzuciłem? W sensie trajektorię. A ja już nie mam. Ale bym przywalił. Jakbym w to przywalił, to by było nieciekawie. <laughs> Nie mam manewrów. Muszę sobie wyobrażać. Czekaj. Muszę wejść. Czyli ja muszę po prostu uciec z orbity Ziemi, żeby zrobić misję. Muszę wejść w grawitację tego. No dobra, to chyba na pałę po prostu przyspieszę. Bez... Jak ja nie mam <laughs> trajektorii lotu, to ja nic nie zrobię. No, dawaj, dawaj. Pyk, misja zrobiona. A ja jakie teraz będę leciał? Aha, tego typu mam teraz orbitę. W sumie spoko. Dobra, odłączę se to i zostanę tylko z tym małym główienkiem. Chyba jest ok. Dobra. Kontrola misji. I teraz tak o. Wyślij. Jasne, jasne, jasne. Okej. Dzięki nauko. Została ostatnia misja z tych, co tu były. Sygnał na Muna. Sygnał z Muna.
I wydaje mi się, że to będzie ciężkie. I aha, dobra, już widzę. Tu gdzieś muszę wylądować chyba, tak? Tak rozumiem. No dobra, więc ta misja już wleci na kolejnym streamie i to też będzie kolejny odcinek wtedy. Dzisiaj zrobiłem te trzy, ale zajęły mi one 2 godziny, bo działy się jakieś dziwne rzeczy. Pobugowała mi się gra. No i to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i na razie.